Szczęść Boże, witajcie w tę 12. niedzielę zwykłą. <laughs> Właśnie sprawdziłem, że jest 12. niedziela zwykła. I posłuchajcie dzisiaj fragmentu z Ewangelii według świętego Marka. Gdy zapadł wieczór owego dnia, Jezus rzekł do swoich uczniów: przeprawmy się na drugą stronę. Zostawili więc tłum, a jego zabrali, tak jak był w łodzi. Także inne łodzie płynęły z nim. Naraz zerwał się gwałtowny wicher. Fale biły w łódź, także łódź się już napełniała. On zaś spał w tyle łodzi na wezgłowiu. Zbudzili go i powiedzieli do niego: Nauczycielu, nic cię to nie obchodzi, że giniemy? On wstał, rozkazał wichrowi i rzekł do jeziora: Milcz, ucisz się. Wicher się uspokoił i nastała głęboka cisza. Wtedy rzekł do nich: Czemu tak bojaźliwi jesteście? Jakże wam brak wiary? Oni zlękli się bardzo i mówili jeden do drugiego: Kim właściwie on jest, że nawet wicher i jezioro są mu posłuszne? Warto dzisiaj zauważyć, to jest fascynujące dla mnie w tej Ewangelii, że Jezus od początku przeprawy na drugi brzeg jest ze swoimi uczniami w tej samej łodzi. Jest więc we wnętrzu sytuacji, która ich przeraża, a nie gdzieś daleko, na odległość. Zachowuje jednak zupełnie inny stan ducha. On sam stanowi taki kontrapunkt dla gwałtowności burzy i emocji, których doświadczają apostołowie, uczniowie. Jest nie tylko spokojem, ufnością, ale przede wszystkim jest źródłem tego spokoju i ufności. Dopiero kiedy ustają emocje, kiedy wyciszają się niepokoje, możemy w naszych życiowych burzach dostrzec tę milczącą, a jednak stałą i wspierającą obecność. Wtedy staje się ona kluczem do zrozumienia historii własnego życia. Miej świadomość, że bez względu na to, w jakiej jesteś dzisiaj sytuacji, to Jezus jest obecny pośród was, pośród ciebie. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dobrego dnia, dobrej niedzieli. Szczęść Boże.